Pozwólcie, moi drodzy, że wam tu wszystkim zgromadzonym serdecznie podziękuję najpierw za to, co czynimy dla tych, za których się modlimy. Jest bardzo proste powiedzenie, że gdyby nasi zmarli nas mogli o coś poprosić, to powiedzieliby to jednym krótkim zdaniem: módlcie się za nas. To dobre są i potrzebne dowody pamięci, gdzie stawiamy różne pomniki, nagrobki, tablice pamiątkowe, ale to jest wszystko tylko zewnętrzna forma, która w drodze do Pana naszym zmarłym nie pomoże. Oni nas proszą o modlitwę. Wypełniając jeden z uczynków miłosierdzia chrześcijańskiego, módlcie się za żywych i umarłych, tu zebrani to właśnie czynimy. I za to wszystkim serdeczne Bóg zapłać.
Stajemy do apelu w rocznicę wybuchu II wojny światowej, aby przywołać pamięć bohaterów, którzy w 1939 roku oddali życie za ojczyznę. Wołam żołnierzy znad Warty i Bzury, z Westerplatte i Helu, spod Mławy i z Borów Tucholskich, spod Tomaszowa Lubelskiego i Kocka, ułanów spod Krojant i Mokrej, obrońców Warszawy, Wizny i Twierdzy Modlin. Stańcie do apelu, chwała bohaterom! Wzywam mieszkańców i obrońców Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, zaatakowanych przez sowieckiego agresora, poległych na strażnicach granicznych Korpusu Ochrony Pogranicza, obrońców Grodna, Lwowa, Wołkowyska, Sarn i Czortkowa oraz żołnierzy spod Kodziowców, Jabłonia, Szacka i Wytyczyna. Stańcie do apelu, chwała bohaterom!
Przywołuję policjantów, kolejarzy, pocztowców, osadników wojskowych, młodzież akademicką, harcerzy oraz wszystkich, którzy tworząc oddziały samoobrony trwali w walce, godni i silni miłością do Polski. Stańcie do apelu, chwała bohaterom!
Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestańmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z krajów marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z krajów marzeń przeszły w rzeczywistość. Miejcie nadzieję, nie tę lichomarną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Był piękny ranek, ciepły, była mgła.
A wysoko chodziły samoloty. Te były niemieckie, a nasze leciały nisko. Nie wiedziałam, co się dzieje, ale na południe, gdy wróciłam do domu, już było wiadomo, że wybuchła wojna. To były straszne dni. Wojsko cofało się przez naszą wioskę. Nocą cofały się tabory. Ludzie uciekali. Całe nadleśnictwo z Działdowa w karetach, powozach, panie postrojone jak na bal, a nie na wojnę. W nocy było widać łuny na północ, w stronę Działdowa i daleki huk dział. Była to bitwa pod Mławą, 1-3 września 1939 roku. Niemcy wkroczyli do nas 9 września. Tak zaczęła się okupacja. Słychać było jeszcze działa, broniła się Warszawa, ale i ona upadła 28 września 1939 roku.
Mama Weronika spakowała więc synów i pieszo ruszyli w drogę do Ząbek. Spotkali wielu uciekinierów, którzy mieli sprzeczne informacje o sytuacji frontowej. Ludzie więc szli, cofali się i znów szli. Taką sytuację stwarzali prawdopodobnie członkowie wspomnianej już przeze mnie piątej kolumny. W drodze, która prowadziła częściowo skrajem lasu, napotykali na porzucone przez żołnierzy ciężkie części uzbrojenia. Żołnierze byli prawdopodobnie bardzo zmęczeni. Podążali mimo to do Warszawy, by brać udział w jego obronie.